Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie na 13 października 2025. Zobaczmy, co Wszechświat i Tarot chce Wam przekazać w tym dniu. Dwie buławy. Głupiec. Dwie karty. Wieża i sąd. Uff. Na spodzie talii. Co my tu mamy? Mamy tutaj cesarza. Ktoś do Was wraca. Wraca z jakiejś podróży, ale to wprowadza w Wasze życie jakiś chaos i raczej będziecie się mieli takie przebudzenie na ten temat. Ktoś wraca z jakimś planem, ktoś wraca z jakimś pomysłem, z nowym pomysłem, z nowym rozwiązaniem i to burzy wasze dotychczasowe myślenie na jakiś temat, to burzy waszą strukturę i to burzy wręcz dotychczasowy jakiś taki no, strukturę, w której dotąd funkcjonowaliście. W strukturze, którą do tej pory funkcjonowaliście. Może być to też osąd tego, co do tej pory zrobiliście. Może to być też osąd tego, czego dokonaliście do tej pory, jak do czegoś podchodziliście i może też być tak, że to wy będziecie kogoś osądzać, bo ktoś tutaj do was z czymś wraca. To był raczej dobry plan, bo dwie buławy to jest poszerzanie horyzontów, to jest patrzenie w przyszłość z jakimś nowym planem, próba, nie próba, tylko raczej Rozmyślanie o tym, jak plan, który stworzyliście, może być zrealizowany. No i wydaje mi się, że to był dobry plan. Tutaj była, patrzymy na tę kartę najpierw, na tę królewnę, która wypatruje na te wojska, które wracają z jakiejś bitwy. No i ona się tam im przygląda i raczej jest to było zwycięstwo, była zwycięska ta bitwa, ponieważ było coś dobrze zaplanowane. Ten nowy początek był dobrze zaplanowany. Tutaj mamy tego głupca, który coś zaczął. To spowodowało, że zaczęło się coś nowego. Ten dobry plan spowodował, że zaczęło się w waszym życiu coś nowego. Ale on w tym dniu może ulec kompletnej zmianie. Ten nowy początek może ulec totalnemu przekształceniu. Tu widzimy tego chłopaka, który stoi pod tą skałą, w którą strzela piorun. I za chwilę, jeżeli on się nie odsunie, to ta skała spadnie na niego. I może być tak, że wam się w ostatniej chwili na przykład, <coughs> przepraszam, możecie sobie uświadomić, że to, co chcecie zacząć nowego, może nie wypalić. Możecie się spojrzeć na to jeszcze raz i stwierdzicie, że to może was przerosnąć. Że może się stać tak, że nie dacie sobie z czymś rady. Możecie doznać takiego olśnienia, przebudzenia, ale może to też być tak, że będziecie musieli na przykład szybko zareagować w jakiejś sytuacji. Zareagować, ale może też być tak, że mogliście do jakiejś sytuacji podejść zbyt lekkomyślnie i teraz przyjdzie taki moment no szokujący moment nawet, powiedziałabym.
Że na przykład jeszcze raz będziecie musieli coś zacząć, że tutaj nie będzie po prostu, no tutaj jest takie, widzimy tego dzieciaka, który się cieszy na tej łące usianej kwiatami. On sobie coś je, jest to taka bardzo beztroska, sielankowa sytuacja, ale może nagle się coś takiego stać, co wytrąci go z tej równowagi. On będzie musiał na przykład szybko dorosnąć. On będzie się musiał obudzić z tego snu, z tego letargu, w którym się znajduje, bo są rzeczy, których on na przykład, które on przez długi czas ignorował. Głupiec to jest osoba, która ryzykuje dużo, która czasami popełnia głupie błędy. I teraz przychodzi ta wieża w tym dniu, która powoduje, że nagle on się może obudzić z tego snu. Możecie się obudzić z jakiegoś snu, <clears throat> w którym na przykład udawaliście, że czegoś nie widzicie. I przyjdzie ta wieża, która wam pokaże, że musicie się tym zająć, że nie ma, że tutaj nie będziecie mieli wyboru. Nie będziecie mieli wyboru. Na spodzie mamy tego cesarza, który stawia granice. Który może być niedostępny, który może być bardzo taki uparty, który może nie chcieć zmieniać niczego wokół siebie, <clears throat> który jest taki zawzięty i nie ma z nim dyskusji. On wie najlepiej, on po prostu rządzi tym swoim imperium i nie ma osoby, która by mu się sprzeciwiła. Na tej karcie widzimy tego wielkiego, wielkiego trolla, do którego idzie ta dziewczyna i oddaje mu tę swoją koronę. I ja mam wrażenie, że ona się poddaje tutaj. Proszę, masz, oddaję ci tę koronę i nie chcę mieć już z tym nic wspólnego. Tak to teraz widzę. Ale <clears throat> Bardzo się tak bacznie temu przyglądam. <clears throat> Zastanawiam się, jaki to ma związek z tą całą sytuacją. Może była taka osoba na waszej drodze, której nie dało się, do której nie dało się dotrzeć. I teraz może być tak, że zrobiliście dobry plan. I nawet jeśli naiwnie do tego podeszliście, to może to w jakiś sposób ruszyło tę skałę tutaj. Może ten ktoś był tak mocny i uparty i niedostępny jak ta skała, jak ta kamienna skała. I może to wasze takie beztroskie podejście, to wasze takie taka, nawet bym powiedziała, dziecinna natura mogła kogoś wzruszyć. Mogła kogoś totalnie wzruszyć i wytrącić go z równowagi. Też taka jest tutaj wiadomość. Ta osoba, która była w przeszłości, może się okazać, że wzruszyliście tę osobę do łez. I ta osoba będzie miała na ten temat jakieś przebudzenie. Może wrócić jeszcze raz do tej sytuacji z wami i się próbować nawet z wami kontaktować nagle i chcieć coś nawet z wami wyjaśnić, osądzić tę całą sytuację jeszcze raz. Bo to w jakiś sposób tę osobę wytrąciło z równowagi. Nawet wasz jakiś początek. Dziękuję.